Generalnie jeśli oglądacie mnie powyżej 2 minut, to możecie zauważyć, że mam bardzo dużo dziar, <laughs> tak na dobrą sprawę. No i te dziary są różne. Mam na przykład dupę na ręce, mam na przykład Mortiego, a na nodze mam jeszcze gorsze rzeczy. Nie będę wam przybliżał, bo jeszcze YouTube zbanuje ten film przez to, co tam jest. Aczkolwiek bardzo często dostaję pytanie na temat mojej jednej konkretnej dziary. Mianowicie, widzowie, kodu, który znajduje się dokładnie w tym miejscu. Jest to kod Yoshimayo. Dlatego, widzowie, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie na temat właśnie tej dziary, na temat tego, jak to się stało, po co to zrobiłem i dlaczego. Myślę, że zlikuję wam bardzo fajne rzeczy. No i na samym starcie oczywiście zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał koniecznie z dzwonkiem. W tle będziemy sobie otwierać skrzyneczki na Kidropiku. Kod Yoshimayo, czyli taki jak tutaj, powoduje, że dostajecie 2 zł i 25 groszy na start. No i przy okazji, widzowie, 5% przy pierwszej wpłacie. Dlatego myślę, że bardzo worth. A kodzik wpisujecie w taki sposób, jak widzicie w tym momencie na ekranie. Linka też macie w przypiętym komentarzu. Dobrze, widzowie, więc zacznijmy może od początku. W sumie najlepiej by było. Generalnie, jak miałem 19 lat, to postanowiłem sobie zrobić pierwszą dziarę. No i generalnie wyszła ona tragicznie i bardzo się przeraziłem, bo naprawdę była totalnie gówniana. I w sumie to jest ta, tylko że już została naprawiona i nie wygląda tak źle, jak wyglądała wcześniej. No i właśnie przez to, widzowie, bo dużo osób sobie zrobi gównianą dziarkę. A propos gównianych rzeczy, mam nadzieję, że ze skrzynki Kobra nie wyleci nam jakiś gówno. Dobra, otwórzmy sobie skrzynkę za 400, błagam, niech to odda. Ja tak bardzo bym sobie chciał skiny wypłacić. Nie, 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 nie. No i właśnie. No ale dobra, widzowie, wracając do tematu. Sytuacja wygląda tak, że ja naprawdę byłem w takiej rozpaczy po tej dziarze, że ja mówię, Jezu, jak to wygląda jak gówno, no ręka do amputacji po prostu, przysięgam. No i wziąłem i zmotywowałem się do zrobienia większej ilości tatuaży, ze względu na to, że jak macie ich dużo, to to wygląda jak całokształt, a nie wygląda tak, wiecie, pojedynczo. Nie zwracacie uwagi na tą jedną konkretną, tylko po prostu widzicie mnie i mówicie, o, on ma dużo tego i po prostu tyle. Bo widzicie, no dosłownie mam wszędzie różne rzeczy i to dla was jest po prostu całokształt. I to jednym się podoba, innym się nie podoba. No większości się podoba, mi zresztą też. Ale to nie jest istotne. Istotne jest, widzowie, to, że ja w pewnym momencie zacząłem naprawdę robić dziwne dziarki i takie totalnie losowe. Stąd na przykład sobie zrobiłem dupę tutaj w tym miejscu. No i przy okazji, jako że nagrywałem wtedy content związany z Fortnite i tak na dobrą sprawę byłem giga zajawiony tą grą i pojawił się też kod twórcy, no to ja mówię tak, dobra, widzowie, no to w takim... Błagam, błagam, tak, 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 nie, nie! Nie no, troluje mnie, troluje mnie dzisiaj, trolujesz mnie dzisiaj, przysięgam. To, widzowie, stwierdziłem, że generalnie zrobię sobie zakład z widzami, więc to był tak na dobrą sprawę mój pierwszy taki poważny zakład z widzami, ze względu na to, że wtedy, pamiętam, 20 tysięcy osób chciałem zebrać na kodzie twórcy, no i wówczas miałem sobie wytatuować właśnie ten kodzik. Prawda jest taka, że było to bardzo ciężkie i bolesne i wiele osób o tym nie wie, ale ja naprawdę bardzo źle przeżyłem Tamte dni później, bo byłem chory przez tydzień. Już wam tłumaczę dlaczego. Pojechałem do Poznania się wydzierać. W ogóle bardzo fajne studio tam jest w Poznaniu, KC Inc. się nazywa. Bardzo fajne osoby swoją drogą. I tak na dobrą sprawę. O, otwórzmy sobie Arrowa w tle. Poleciałem sobie tam i zaplanowałem sobie dziaranie przez 2 pełne dni. Nie, no przysięgam, gro komputerowa, ty mnie nienawidzisz, ty mnie nienawidzisz. Ty mnie nienawidzisz dzisiaj. No i w pierwszy dzień postanowiłem sobie naprawić, wiecie, tą dziarkę, co nie? Tą i sobie po prostu wziąłem i zrobiłem taką, o, i było spoko. W ogóle fajnie, że w tle macie poprzebijane vlog sprzed, nie wiem, 2 lat ponad. No i wiecie, pierwszego dnia czułem się całkiem git, co nie? No i tam, no lekko zmęczony byłem, bo ta sesja trwała 5 godzin i tak dalej. No ale później, widzowie, drugiego dnia zacząłem sobie robić dziary na nogach, zacząłem sobie robić na ręce. W sumie to zrobiłem sobie tą, zrobiłem sobie na nogach jeszcze, no i przy okazji właśnie zrobiłem sobie ten kod. No i właśnie, widzowie, jakby wiele osób może powiedzieć, ale Filip, i co z tego, że zrobiłeś ten kod? I jakby co dalej? Chciałem powiedzieć, że życie mnie strollowało. Życie mnie tak strollowało, widzowie, że no nie jesteście w ogóle w stanie sobie wyobrazić, co wam teraz powiem. Przysięgam, naprawdę, jakby mało kto wie o tym, co się wydarzyło, bo ja w ogóle nigdy nie mówiłem publicznie tego, co ja wam teraz powiem w tym momencie, a to jest totalnie grube, nie? Jak ta skrzynka teraz. Błagam, koska, karambit, M4, będzie git? Nie, dobra, jeszcze raz otwórzmy sobie tą skrzynkę, błagam. Dzisiaj, widzowie, nie fart tak zwany. Dzisiaj nie fart tak zwany, o. I potem, widzowie, jak właśnie zrobiłem sobie tą dziarę i jakby nagrałem film na kanał o tym i tam była reakcja wielu influencerów, tak na dobrą sprawę. Do jednych dzwoniłem, do innych podbijałem. No i stała się rzecz niesamowita. Życie mnie zweryfikowało, widzowie. Życie postanowiło po prostu napluć mi w ryj. Postanowiło powiedzieć tak: Filip, fajny masz tatuaż, co? Szkoda, że już nieprzydatny. I co się wydarzyło, widzowie? Otóż wydarzyło się to, że Fortnite zbanował mój kod twórcy i postanowił po prostu zabawić się ze mną w sposób taki, że tak na dobrą sprawę to po prostu po wytatuowaniu sobie tego kodu, no to generalnie minęło chyba 2 miesiące i w sumie już był nieprzydatny. <laughs> I się okazało, że ten kod Yoshimayo, który mam na ręce, to no jednak już nieaktualne. Zapytacie się dlaczego? Dlaczego tak się stało? Nie wiem, <laughs> nie dostałem żadnej informacji, tak szczerze. Aczkolwiek jeśli macie kod twórcy, to Fortnite jakby nie wyzwala, ogólnie Epic nie pozwala na to, żeby reklamować stron takich. Jakby ja w tamtym momencie nie reklamowałem takich stron, z tego co pamiętam. No ale stwierdziłem, że jakby wiecie, skoro ten kod twórcy straciłem, nawet nie wiedziałem kiedy, po prostu pyk, wyłączyli mi, no i ludzie już nie mogli wpisywać, więc jakby te liczby nam spadły, przestało się zarabiać z tego pieniążki i tak dalej i było mi smutno. No to postanowiłem wziąć sobie wtedy właśnie deala z Keydropem. To było ponad 2 lata temu jakoś. No i tak na dobrą sprawę stwierdziłem, że skoro skrzynki otwierałem już na kanale i to przez bardzo długi czas, bo w sumie było tego bardzo dużo, no to widzowie, Trzeba było to jakoś wykorzystać. I dlatego na Keydropie też kod Yoshibayo, nie Yoshi albo jakiś inny, tylko Yoshibayo. Pyk, otwieramy. Dlatego, bo nie chcę czuć się głupio, że zrobiłem coś głupiego, co będę miał do końca życia. O, jest profit wreszcie, dobra. Otwieramy dalej tą, widzowie. No dlatego myślę, że taka właśnie oto historia, myślę, że dosyć, dosyć ciekawa przy otwieraniu sobie tych skrzyneczek Deadpool. No i co? Gówno. Czy nam coś wypadło fajnego? Co? Ale oddało dwukrotnie! Ja mówię gówno, a to ta skrzynka oddaje, przysięgam. Jeszcze raz. Ten Deadpool to jest chyba najbardziej opłacalna skrzynka. Jeszcze jakby mi kosa poleciała. Nie no, profit, cały czas profit, cały czas profit. Jeszcze jakby koska poleciała. Nie no, co jest w ogóle grane? 0,25. Ej, dobra, ja to sprzedaję i robimy jeszcze większy profit. Ja, aż się spociłem cały. Dobra, i tutaj chyba nie będzie, co? Nie no, prawie na tyle samo, 4 dychy tylko w dupę. Dobra, lecimy. Podwajamy, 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 podwajamy. Nie, nie, to jest OP. Aha, mieliśmy 0,1% na to. Aha, kosa za 1271 zł. Aha. No i ile? No, bywało lepiej. Sprzedaj i ostatni roll. Bam. Uwaga, 3, 2... 0,08! To jest niemożliwe. Dobra, ja to sprzedam i kręcę dalej. Ile będzie? 3 stówki? A nie, 60. Dobra, zripowało, nie! Koniec passy. Nie no, teraz będzie ten, teraz w dół. Teraz na sam dół lecimy chyba, a nie? Okej, jest git. Ja, jakby to siadło. Dobra, 3 kręcenia jeszcze, 3 kręcenia, widzowie, jeszcze. Nie, to jest totalnie OP. Aha, tutaj będzie i tutaj będzie. Zajebiście. Ostatnie 2. Tutaj. I ostatnie, widzowie, kręcenie na dziś. Uwaga. No i tutaj to się chyba, no tak zwróci, powiedzmy. Więc no widzowie, to tyle z historii. Dziękuję za obejrzenie. Pamiętajcie o kodzie Yoshi Majo, co go wszyscy w dupie mają. I to tyle. Do widzenia dla was. Pa, pa, na razie.